O kurde. Tak jeszcze nie miałem, <clears throat> żeby kopało od razu. Nawet jeszcze do gry nie wszedłem. Wow. A to ja mam pokićkane. Miałem kompa uruchomić ponownie, ale jestem. W sprawie. Teraz jest spokój. Ale są bar. Komp chodzi, no. I wiele dni chodzi ten komputer. Kółko. No. Zamiast uruchomić ponownie kompa, ja pierdzielę. Ale dałem ciała. No zajebiście. Live leci niestety. Chyba. Wydech, wydech.
Hej.
Cześć, Hulk. Ja pierdzielę, zrobiłem fej, bo komp działa, nie wiem, od 2-3 dni w kółko. Nie powinien go zrestartować przed wejściem do, kurde, zrobiłem live'a. I nie zrobiłem tego. Ale spróbujemy jeszcze raz. Będę musiał zastartować kompa. No, bo to sterownik się sypie, jak tyle chodzi, to karta graficzna i tam kopiec, no to musi sypnąć sterownik, to nie ma ten, ma szanse są, aby sterownik się nie wysypał. Jeszcze raz spróbuję. No i będzie restart. Kurde no. A miałem zrobić, pomyślałem, ale odpaliłem i kurde, i teraz mi się przypomniało dopiero. Przypomniało mi się, że miałem zrobić restart live'a. Znaczy live'a, kompa. To jest podstawa. Szlak by to trafił. Oj, oj, oj.
Patrzę jeszcze, kody miałem jakieś awaryjne. Dobra. No nic. Za chwilę wracam. <laughs> Za chwilę wracam, muszę restart zrobić. Także do zobaczenia.